Witajcie z Kamionka, piętnastego lipca. E, dzisiaj chcę sprawdzić, jak wyglądają przyjęcia matek, które dawałem do odkładów, i będę chciał pokazać, o co w ogóle chodzi z, z, z ulikami odkładowymi. Dlaczego to jest jednak dobry pomysł. Ale to zobaczycie później. Zresztą kilka lat temu był film, może spróbuję odnaleźć i podlinkować w opisie. No zobaczycie sobie, jak to wyglądało, od czego się zaczęło. A tutaj pierwszy odkład. Tu już tych pszczół naprawdę się wygryzło. Czekajcie, może troszkę jednak dymu. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj już pierwszą wyjąłem. Widziałem, że gdzieś tu wędrowała matka. Tu jej nie widać. Jest. Czekajcie, czy będzie ją widać? Widać. Wypuszczona jest, spokój. No i spójrzcie, ile tych pszczół jest na zatworze i tutaj. Bo były pytania, czy te pszczoły, hmm, czy te odkłady dojdą do zimy w jakiejś takiej sile, żeby to zazimować. Czy trzeba będzie to łączyć. No, tutaj sprawa jest otwarta, ale yy, nie chcę za bardzo ich ciągnąć, żeby przekładać do dużych korpusów. Jeśli mają zimować, to w tych odkładówkach. Jeśli będzie cztery ramki, pięć tutaj, to będzie fajnie. Jak sześć, to będzie super. I tyle. Bo one na tych czterech ramkach też przezimują. Zobaczcie, nawet na daszku. Dobra, zajrzymy jeszcze do innych i potem przejdziemy do, do omówienia tych odkładówek. I następna obok. Tak jak widać, matka też wędruje sobie po ramce. Ładne, ładne matki. Zobaczcie, ładna opieka. Ładne matki dorodne. Wiadomo, jednodniówka jeszcze ona nie jest w pełni rozwinięta, no ale potencjał jest. No i to samo. Pszczół dużo. Błyszczy się w komórkach. Przeżyją. Tutaj ta sama sytuacja. Pewnie nie będzie widać, bo matka tam jest. Przed chwilą zeszła niżej, ale tutaj jest coś takiego, słuchajcie. Ramki były rozsunięte, yy, bo była klateczka, żeby mogły swobodnie wypuścić matkę. To zdążyły, co prawda ze starego wosku zgryzanego, ale już pociągnęły ładny plasterek dzikiej zabudowy. Także rwą się do roboty. W innym odkładzie taka sytuacja. Klateczka przyklejona do powałki, do daszka. A tutaj mamy plaster i to już konkretny.
Także taka siła jest odkładów. I też przy klateczce dobudowany plaster. To, o czym mówiłem w poprzedniej rodzince, w której sprawdzałem, też było to samo. Dobudowany plaster do klateczki, one po prostu zachęcają matkę do wyjścia, kiedy jest jeszcze zamknięta. A tutaj co mamy? No jeszcze nic nie naniosły. Dobra, trzeba to usunąć. No i okej, tutaj przejrzałem sobie. Wszędzie matki są, także przyjęcia są bardzo dobre. Zobaczymy, jak będzie z unasienieniem. Ale teraz na szybko jeszcze, o co chodzi z tymi odkładówkami. Jak są w ogóle zbudowane? Tu, czekajcie. Czekajcie, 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 zdejmę. Hyc. Przełączę się. Skrzynka jak skrzynka. Sześć ramek ma wejść w środku, czyli wymiary dla wszystkich będą te same, bo przecież mamy takie same ramki. No, długość skrzynki wiadomo, zależy jaki rodzaj. W dnie mam takie około dwunastu centymetrów wszędzie wstawione siatki. To jeszcze resztki ciasta są. Siatki wycięte po prostu tutaj tylko wieszaki na ramki i nic więcej. Wentylacja z tyłu, siatka. One często tutaj sobie kitują, także same regulują. A, osa. Same regulują, ile potrzebują wentylacji. Ale o co chodzi? Robimy sobie odkłady. W dużych korpusach, tak jak teraz ciepło jest, nie ma problemu. Robisz sobie odkład, yy, idzie zatwór, poradzą sobie w nocy, mamy dwadzieścia stopni, dwadzieścia kilka, w dzień trzydzieści, nic się nie dzieje, ale jeśli jest to maj, w nocy mamy osiem, dziesięć, yy, ten rozwój będzie zupełnie inny. W odkładówkach szybciej idą do przodu. Ten, tego czerwiu niech będzie tylko dwa centymetry pasek więcej dookoła na ramce, to już są setki pszczół. I, i, i tak będzie w każdym pokoleniu. Do tego jeszcze wiadomo, że wygodniej to wszystko transportować. No bo przykrywam sobie daszkiem, łapię paskiem dwie odkładówki na raz, zabieram i idę sobie do samochodu, wrzucam, jadę. Jeśli mam zakładać pasiekę, uzupełniać, przewozić rodzinki, to właśnie tak. Bo cały korpus, daszek, dennica, no to już się z tym inaczej jeździ. A y, Kiedy rozwiną się, zresztą na wschodzie są całe gospodarki na tych sześcioramkowych korpusach, gdzie wstawiają sobie po prostu następne jako miodnie i potem jadą malutkimi półkorpusami jako miodnie i, i tak wędrują na pożytki cały sezon. Tutaj, kiedy rodzina się rozwinie, no i nie wiem, ktoś zamówi odkłady, nie przyjechał, zostały nieodebrane, czekamy jeszcze na coś, tak jak ja czekałem parę lat temu na zrobienie następnej pasieki, aż urzędnicy się zdecydują. Zobaczcie, zjeżdżasz do siebie te korpusy, zostawiamy je bliżej ze sobą, do siebie, do siebie, do siebie i patrzcie, co się dzieje. Dobra, do góry nogami, ale niech będzie. Zobaczcie, hyc, nadstawka i druga nadstawka. Co teraz mamy? Mamy na dole trzy rodzinki ze wspólnymi miodniami. I wierzcie mi, że nie ma tu ścinania, nic się nie dzieje. One będą pracować i to ładnie pracują. W takiej konfiguracji potrafią na pożytku spokojnie na, na trzech rodzinkach cztery nadstawki napełnić. Fajna sprawa. Tak jak widać, krata odgrodowa tylko i jazda. Nic tu się nie będzie działo. Rodzinki pracują kiedy potrzeba. Zabiera się po prostu, rozdziela, przenosi do korpusów, wywozi, przewozi. Piękna rzecz. Dobra, poskładam to trochę do kupy. Zajrzymy jeszcze do jakiejś dużej rodziny. Spojrzymy do jakiejś większej rodziny. <coughs> Się kurde rozpalił. No dobra. Nie ma co, trzeba to jakoś oderwać. Ale się przykleiło. Aż tak zabudowały? Co im ciasno? Dobra, dajcie. Hop. Już nie jest tak dużo, no bez przesady. Co się wściekacie? <coughs> Ale żrąc. Dymek. No co, nadstawki odbudowane, ale czekają na zalanie. W niektórych rodzinach coś tam jest. Tutaj dosłownie plamki tylko. Nie wiem, nie będzie widać. Tutaj takie Fuh, na jednej czwartej powierzchni. Czyli tyle co nic. Czekajcie, zabiorę stąd, bo się uduszy. To może następną. Coś mają w ogóle? Nie, no nie ma tragedii. Tutaj mamy wlane tak na pół ramki. Też znowu nie będzie widać. No, dobra.
Czyli jak widać, ee, wielokwiatu letniego nie będzie, bo to co przyniosły zjadły, ale z drugiej strony w gnieździe też tragedii być nie powinno. Jeśli cokolwiek mają w tej nadstawce, nawet kilogram czy dwa, to znaczy, że mogły to zabrać sobie z gniazda. Dobra. Więc hop. Sprawdzimy przy okazji, jak tu sobie radzą. Paski już dwa tygodnie, także, także już to powinno je przeleczyć. Powinny być szczęśliwsze. Teraz zobaczymy. A na środku węza, e, która włożona była zamiast ramek odebranych do odkładów. Słuchajcie, gdzieś mi się zaczepiła. Zaczepiło mi się. A dopiero odbudowane tak w połowie. Ale to, co e, czasem zwracają uwagę widzowie, klejona do dołu, bo do góry one dokleją. Zobaczcie, już dociągnęły, już dociągnęły górę. Jak zostanie centymetr na dole, to on już zostanie. Wolą dociągać do góry. To nic nie ma, bo jeszcze nie jest odbudowane do końca. Odstawię, niech sobie stoi. Druga taka sama. Hyc. Tak, druga taka sama. Także tutaj rewelacji żadnej nie ma. Nie śpieszą się. No i czerwienia nie ma jakiegoś rewelacyjnego. O, pszczoły są. Tutaj zostało do wygryzienia no jedna trzecia, jedna czwarta ramki. Aha, jajeczka są w środku. Czyli tu co wygryzione, to mamy już jajeczka, jest dobrze. A tutaj mamy tyle jeszcze do wygryzienia. No to jest połowa lipca, także ta pszczoła jeszcze się pracuje. No ale za te trzy tygodnie będzie miał kto latać i przygotowywać to wszystko do, do zimy.
No, ładne jeszcze są placki. Cały czas tutaj czerw jest do wygryzienia. Tu nie ma biedy. Padają deszcze, dlatego tutaj na pewno nie głodują. No ta jest cała pokarmowa, to jest zalana z tej strony pyłek i cały, a jest w nakropie. Tak, tutaj trochę mniej nakropu, ale też jest pyłku dużo. I hyc. E, no tutaj widać, te dwie węzy były włożone teraz, jak były zabierane. Wcześniej też była wymieniana, dokładane były na wiosnę, bo wiadomo, że zawsze tam jakieś ramki brakuje, rzadko która rodzina na dziesięciu zimuje. I w ten sposób mamy cztery ramki w rodzinie, czasem pięć wymienionych. A to, że one wyglądają jak wyglądają, no tutaj dużo trutowego jest, dużo trutowej zabudowy. To jest sprawa tego, że tutaj jednak tych pokoleń się wymienia. Ale tu nie ma żadnej tragedii. Nie jest tak, że co roku trzeba wymienić, bo, bo coś. No, ta cięższa, czyli pokarm. Wszędzie pokarm. No, to też była ramka w tym roku włożona. No, ona jeszcze jest jasna, ale następne pokolenie będzie też czarna. Czy może nie czarna, będzie ciemnobrązowa. Tam na filmie to wygląda, jakby to było nie wiadomo co. Bardziej trzeba patrzeć na kształt komórek. No to, że ona jest ciemna, to jest ciemna, ale komórki mają wtedy ścianki bardzo pogrubione i te pszczoły już mają w komóreczkach ciasto. Młode. No dobra. Czyli co? Bez miodu w nadstawce, ale rodzina w dobrej kondycji. Sprawdzimy tutaj rodzinkę. Podniosłem powałkę. Wygląda na to, że też pszczół jest dużo w miodni. No, ładnie jest. Ciekawe, co tu mogły przynieść. Na powałce tyle. Co tu mogły przynieść? Dobra, zejdźcie na bok. Hmm. I spójrzcie, jedna rodzina ma prawie nic, a druga przez te dwa tygodnie coś tam sobie przyniosła. Czekajcie. Opa. Pusta ramka. Nie, nie jest pusta. Też jest zalana.
Latem niestety muszą sobie jakoś radzić. Nie jest tak, że w każdym miejscu znajdą ten pożytek. I możliwe, że dlatego niektóre rodziny przyniosą coś, inne mają tylko minimalne ilości. No tutaj jakby tak ogarnął, to w sumie pewnie z pięć kilo się zebrało w tej nadstawce, bo to są trzy ostatnie, widzę, bardzo ładnie zalane. Tutaj jest słabiej. Wygląda, jakby odbudowano węza, bo jest czyściuteńkie, równiuteńkie. Także tutaj nie ma. Ale na tej już jest znowu, znowu pełna. Pełna, zalana. Właściwie na full. Hmm, ostatnio jest nawet posklepiony kawałeczkiem. Znaczy to zależy od rodziny. Możliwe, że tutaj było mniej czerwiu. Mniej było larw do wykarmienia. Tak to wygląda. Dobra. Do gniazda zajrzę sobie już na spokojnie, żeby nie przedłużać. Zajrzałem do gniazda. No i węza, tak jak we wszystkich rodzinach, <coughs> odbudowana taka w połowie, trzy czwarte. No ale spójrzcie, ramki. Ramki jeszcze są takie, no, powiedziałbym, okazałe. Siedziały sobie w ulach, nie latały, nie znosiły. To jeszcze czerwiu naprodukowały. Dobra, ostatnia to ostatnia. Ciekawe, co po drugiej stronie węzy. Dobra, hopa. Co po drugiej stronie? Jeśli też jest ładnie zaczerwiona, to będzie mocna rodzina. A też z wiosny się wcale taka nie zapowiadała. No zobaczcie. No ale do zimy pójdzie ładna. W następnej też jest czerw. Dobra. W porządku. Tutaj jeszcze tylko wymienię paski, bo widzę, że pozrzucały, pościnały, tylko paseczek został. I tyle. I kończymy. Zajrzyjcie do tego filmu, który tam podlinkuję. Tam jest więcej o odkładówkach. Gdzieś nawet był film, gdzie były zwymiarowane w czasie produkcji, no ale to trzeba by było poszukać. A teraz przed nawłocią u mnie tak to wygląda.